Heja, z tej strony Andziks i kontynuujemy przygodę w Returnal. Będziemy do bossa szli albo bliżej jakiegoś fabularnego momentu. No tutaj jest coś głównego na pewno. A tu jeszcze są drzwi, no proszę. Zaraz to. Okej. Wow. Ale ta prądnica daje radę. Ktoś jeszcze żyje tam? Wow! Czekaj, czekaj, dobra, nie jest jeszcze źle. Tam ktoś jest dalej. Wow. Okej, mamy jeszcze kilka pomieszczeń tutaj. Postaram się nie oberwać. Co to jest? Kurde, jak tu wskoczę, to stracę. Dobra. Dajesz dużo obolitu? W tej grze to boję się właśnie spaść bardziej niż wrogów. O, wow. Uuu. Nieźle. Strasznie i zachęcająco. A Sylfion, wiecie co? Ja sobie zostawię go. Nie mogę, muszę mieć... Chcę jak najdłużej pożyć w tym biomie. Zamknie się czy nie? Spore. Przegapiam przedmioty, dobra. Dużo wrogów? Się rozglądam.
Okej. Spokój. Naprawia automatycznie przy niskiej integralności. O! To będzie dobre. Pozwoli nam przeżyć trochę dłużej w walce z bossem albo jakimś trudnym przeciwnikiem. Okay, co my tu mamy? Wow! Mamy 3 przedmioty leczące. Jest jeszcze wyjście poboczne. Czy nie wiem, czy to 3 przedmioty leczące, czy tylko żywice, ale no dobra. Trzeba pobiegać. Dobra, chyba nie jesteś za bardzo... Okej, chyba ten prąd na niego lepszy jest. No jednak coś jest nie... Kurde no, muszę uważać. Jeszcze, o Boże!
Kurde, no ten jeszcze się pokazał. Właśnie. Wow. Ostro było, ale daliśmy radę. Biorę to. Nie, chociaż pluj ma większe obrażenia. Okej, ochrona alternatywna. No, zostawię sobie pluja. I w tym momencie skończymy ten odcinek. Świetne walki. Trudniejsi przeciwnicy, ale już jesteśmy dosyć dobrzy. I to by było tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Tutaj był Andziks i do pogrania. Cześć!